Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj odpowiemy na pytanie jednego z naszych użytkowników, który pisze do nas. Witam, komu nie przysługuje dodatek węglowy i co oznacza zasada, że gospodarstwo domowe nie korzystało i nie korzysta z paliwa stałego zakupionego po cenie i od przedsiębiorcy, o którym mowa w artykule 2 ust. 1 ustawy z dnia 23 czerwca 2022 roku o szczególnych rozwiązaniach służących ochronie odbiorców niektórych paliw stałych w związku z sytuacją na rynku tych paliw. Drogi użytkowniku, jest kilka warunków, które jeżeli są niespełnione albo jeżeli są spełnione, wykluczają możliwość skorzystania z dodatku węglowego. Dodatek węglowy to jest rozwiązanie, które ma oczywiście wspomóc osoby, które ogrzewają się węglem, tak, czyli mają technologię opartą na węglu, jeżeli chodzi o generację ciepła. I tutaj świadczenie w postaci dodatku węglowego jest świadczeniem jednorazowym w wysokości 3000 zł. Przysługuje gospodarstwu domowemu, w którym główne źródło ogrzewania zasilane jest węglem kamiennym, brykietem lub peletem, tak? Przynajmniej w 85% składającym się z węgla kamiennego. Oczywiście to może być kocioł na paliwo stałe, kominek, koza, jakiś ogrzewacz powietrza, piec kaflowy lub jakieś inne urządzenie służące do ogrzewania. Tutaj oczywiście warunkiem, który może nas wykluczyć, jest to, że musimy być zgłoszeni z tym urządzeniem, które jest źródłem naszego ogrzewania, do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków, do tak zwanego CEEB. I wówczas wnioski tutaj, które były złożone, muszą dotyczyć wpisów zgłoszonych do CEEB do 11 sierpnia 2022 roku. Tak? Czyli jeżeli mamy główne źródło lub jeżeli pierwszy raz jesteśmy w ogóle zgłaszani, no to to jest data taka graniczna. Kwestia ilości osób pozostających w miejscu zamieszkania. Tutaj mamy dużo takich w pewnym sensie nieścisłości, bo pod jednym adresem może mieszkać więcej osób, tak? I tutaj czym jest w ogóle gospodarstwo domowe? Jest to kwestia dosyć ściśle określona w przepisach, tak? Ponieważ ustawa z 5 sierpnia 2022 roku o dodatku węglowym przez gospodarstwo domowe rozumie osobę fizyczną samotnie zamieszkującą i gospodarującą, osobę fizyczną oraz osoby z nią spokrewnione lub niespokrewnione pozostające w faktycznym związku, wspólnie z nią zamieszkujące i gospodarujące. Więc nie ma możliwości pobrania podwójnego dodatku węglowego, jeżeli mieszkamy pod jednym adresem, tak? Jeżeli mamy jeden dom, tak? Jest to dom dwurodzinny tak zwany, ale jest ogrzewany na przykład jednym piecem węglowym, to też taki wniosek będzie przysługiwał na jeden piec, można w ten sposób to ująć, tak? Wniosek o dodatek węglowy zostanie odrzucony, jeżeli mieszkamy w tym jednym bloku opalanym jednym piecem i są dwie rodziny i te dwie rodziny zgłoszą się i ten adres będzie wyszczególniony, ponieważ w tej ewidencji źródeł ogrzewania jest wpisany ten jeden piec. Także należy o tym pamiętać, że w takich przypadkach też nam dodatek węglowy w podwójnej wysokości nie przysługuje. O co chodzi z tymi przepisami z 23 czerwca 2022 roku? Chodzi o to, że wcześniej była już informacja o tak zwanej stałej cenie węgla, nie wyższej niż 996 zł i 60 groszy. Jeżeli już ktoś wcześniej skorzystał z tamtych przepisów umożliwiających jako odbiorcy zakup węgla po tej maksymalnej cenie, to wówczas dodatek węglowy nam nie przysługuje. Te transakcje były rejestrowane. Jeżeli tutaj złożymy wniosek o dodatek węglowy, a wcześniej korzystaliśmy z preferencyjnego zakupu węgla, to ten wniosek też będzie odrzucony, tak? Czyli to dotyczy osób, które dopiero teraz na zimę w trudnej sytuacji ze względu na wysokie ceny węgla potrzebują pomocy i wnioskują o ten jednorazowy dodatek. Także faktycznie w przypadku osób, które wcześniej skorzystały z innej formy pomocy, te formy pomocy się nie dublują. Co tutaj jeszcze można, na co jeszcze można zwrócić uwagę? Tak jak mówiłem, no jeden adres, jeden dodatek węglowy. Jeżeli chodzi o gospodarstwa jednoosobowe, no to one będą weryfikowane wywiadem. Organ, który przyznaje dodatek, czyli na przykład GOPS, MOPS, może przeprowadzić wywiad środowiskowy, który uprawdopodobni sytuację opisywaną w tym wniosku, tak? Czyli stan faktyczny gospodarstwa domowego i kto tam mieszka. Tutaj może oczywiście być taka sytuacja, że jeżeli nie wyrazimy zgody na przeprowadzenie tego wywiadu przez urzędnika, to również jest to podstawa do odmowy przyznania takiego dodatku węglowego, więc trzeba też o tym pamiętać, tak? I tutaj gminy otrzymały podstawę prawną w kwestii weryfikacji danych zawartych we wniosku, tak? Także mogą to weryfikować. Jeżeli chodzi o termin złożenia wniosku, no to też jest bardzo ważne, żeby dotrzymać tego terminu. A tutaj po nowelizacji ustawa wydłuża ten termin Przy czym tutaj mamy taką sytuację, że do 30 października wnioski złożone są wypłacane do 30 grudnia. Jeżeli chodzi o tutaj nowe przepisy po tej nowelizacji, tak, bo była kwestia ewentualnych postępowań w sprawie wypłaty dodatku węglowego wszczętych i niezakończonych przed dniem wejścia w życie nowelizacji, no to mamy do czynienia z taką sytuacją, że wniosek składamy w gminie właściwej ze względu na adres naszego zamieszkania do 30 listopada. Można to zrobić oczywiście w formie papierowej osobiście w urzędzie lub elektronicznie opatrując wniosek podpisem zaufanym lub podpisem osobistym elektronicznym, tak? Wzór wniosku jest taki sam dla wszystkich gmin, więc tutaj nie ma możliwości, żebyśmy mieli ten wniosek odrzucony ze względu na to, że na przykład zastosowaliśmy jakąś złe nazewnictwo, zły wniosek, złą dokumentację. Tutaj wszystkie gminy używają tego samego wzoru i on oczywiście dostępny na stronach internetowych urzędów gmin, czy też bezpośrednio w urzędach gmin, w gmachach. Tutaj te jednostki powinny udostępnić. Można też oczywiście pobrać wniosek z strony internetowej Ministerstwa Klimatu i Środowiska, bo tam też jest udostępniony. Jeżeli chodzi o takie pozostałe kwestie, no to co jest istotne? Oczywiście wniosek jest rozpatrywany, potem ta kwota w tych terminach przewidzianych ustawą jest wypłacana na konto przelewem. Oczywiście ten numer rachunku musi należeć do osoby składającej wniosek. To nie może być numer rachunku osoby trzeciej, czy też kogoś innego z rodziny, to musi być nasze konto osobiste, tak? Jeżeli chodzi o inne formy możliwości wypłaty, no to już gminy decydują indywidualnie, że jakaś gmina ma kasę i wypłaca tego typu świadczenia pomocowe bezpośrednio za pokwitowaniem, no to też ewentualnie taka możliwość jest, ale to już jest sprawa indywidualna gminy. Co w przypadku odrzucenia tego naszego wniosku, czy też odmowy przyznania dodatku węglowego? Wówczas można wnieść odwołanie do samorządowego kolegium odwoławczego na decyzję tego konkretnego organu, bo to jest decyzja administracyjna, tak? Oczywiście za pośrednictwem organu, który wydał tą pierwotną decyzję w terminie 14 dni od doręczenia decyzji. Czyli jest jeszcze możliwość, jeżeli będziemy mieli odmowę przyznania dodatku węglowego, odwołania się do SKO w terminie 14 dni od uzyskania negatywnej decyzji. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że Odpowiedziałem na pytania tutaj naszego czytelnika. Jeszcze dodam tylko, że jeżeli chodzi o ten dodatek węglowy, a zakup tego węgla po cenie stałej 996 zł za tonę, to tutaj trzeba uważać na pewną kwestię, tak? Jeżeli stara się ktoś o wypłatę dodatku węglowego, trzeba wypełnić ten wniosek, że gospodarstwo domowe nie korzystało, nie korzysta z opłaty z opału zakupionego na podstawie tych przepisów. I tutaj takie oświadczenie jest składane pod rygorem odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych oświadczeń. Więc trzeba brać pod uwagę to, że jeżeli ktoś będzie próbował otrzymać dodatek węglowy, pomimo tego, że wcześniej korzystał z preferencyjnych możliwości zakupu węgla na podstawie tych wcześniejszych przepisów, to może mu grozić odpowiedzialność karna, tak? Jeżeli będzie wprowadzał w błąd tutaj organy czy gminy i zostanie to zweryfikowane na niekorzyść tego składającego wniosek, tak? Także odradzamy tego typu działalność. Proszę działać zgodnie z obowiązującymi przepisami. Jeżeli ktoś nie korzystał wcześniej z preferencyjnych warunków zakupu węgla, to oczywiście może skorzystać z dodatku węglowego i powinien taki wniosek składać. Jeżeli by były jeszcze jakieś pytania w tej materii, to oczywiście zachęcam do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A na dzień dzisiejszy z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.